W najbliższy czwartek po raz szósty w tej kadencji zbierze się Młodzieżowa Rada Miasta Puławy. W planie posiedzenia młodych radnych jest m.in. dyskusja nad przyjęciem zmian w statucie Młodzieżowej Rady Miasta. W trakcie obrad zostanie też przedstawione sprawozdanie z pierwszego roku działalności tego organu w obecnej kadencji. Młodzi radni będą mieli również czas na złożenie wolnych wniosków, oświadczeń i informacji. Obrady odbędą się w sali konferencyjnej Puławskiego Urzędu Miasta w czwartek o godzinie 14:30. Przypomnijmy, że Młodzieżowa Rada Miasta to organ, którego celem jest zajmowanie się kwestiami dotyczącymi młodych puławian. Jednym z przykładów takiej działalności jest utworzenie Koła Wolontariuszy Kultury zajmującego się współpracą z Puławskim Ośrodkiem Kultury Dom Chemika. Członkami tego gremium są uczniowie wybierani spośród wszystkich puławskich szkół, z klas siódmych i ósmych oraz szkół ponadpodstawowych. Członkowie Młodzieżowej Rady Miasta Puławy wybierani są na dwuletnią kadencję. Ostatnio wybory odbyły się jesienią 2021 roku, tak więc za kilka miesięcy puławscy uczniowie po raz kolejny będą mieli szansę wybrać swoich przedstawicieli do tego organu.